Siemano, z tej strony Dami T P A K Shadow. E, dziś jesteśmy w nietypowym miejscu, a dokładnie e, w moim e, mieście, gdzie mieszkałem dwa lata po urodzeniu, czyli w Jaworzynie Śląskiej. A ze mną jest
Yy, DamiSport H D i słuchajcie, z woli ścisłości dla tych niedowiarków, którzy byli tutaj przy, cały czas przy nas i mówili, że Damian trochę wali w bambuko, jeżeli chodzi o płytę, patrzcie. Jest oto ta płyta, ona niedługo będzie u mnie do wygrania na Instagramie lub ewentualnie na Facebooku, więc yy, obserwujcie nas, bo fajna robota. Pamiętajcie, już niedługo będziecie mogli przesłuchać tego już na, yy, na aplikacjach muzycznych, czyli iTunes, iMusic i przede wszystkim yy, Spotify od nowa. Także tak się nazywa ten tytuł płyty yy, Damiana, więc mam nadzieję, że posłuchacie, wbijecie, bo naprawdę warto.
e, premiera internetowa odbędzie się dopiero za tydzień, e, we wtorek, także <laughs> bo jest pod patronatem te, te.
A ja mam przedpremierowo! <laughs> Znaczy nie, że patronatem, słuchajcie, Damian do mnie napisał prywatnie e, wiadomość, czy nie mógłbym pomógł, pomóc wypromować tej płyty. Powiedziałem, okej, spoko, zaczęło się to od vloga we Wrocławiu. Zaczęliśmy we, we Wrocławiu, w sumie teraz jesteśmy e, w, u nas, w naszym mieście, w który, z którego pochodzimy. E, tylko, że wam powiem tylko tyle, taką zbieżność, że e, no i zaczęliśmy tak nagrywać. Zaczęliśmy nagrywać, e, Damian zaczął powolutku te miksy swoje dawać, mixtapy. E, I udało się, i udało się. Mam płytę, to jest właśnie jego autorstwa, to jest chyba jedna, pierwsza chyba płyta, która wyszła w ogóle na świecie jego, z jego autorstwem.
Tak.
Jest oczywiście podpisana. Ja wam tylko jeszcze pokażę może, jak wygląda okładka, bo tutaj płytka troszeczkę się przerzuciła. I pokażę wam tak o. Widzicie? To jest tak, mamy tutaj tak, w imię zasad wracam do gry, kiedyś, teraz, później, stracona szansa, M P K, idę po swoje piętno, Bad Boy, Piątek i G T A, Fit Kamień, także polecam wam naprawdę bardzo serdecznie, a dogadamy się co do czego, jak następną płytę będziemy wydawać.
Jest to oczywiście wersja deluxe, gdzie znajdują się normalnie dwa dodatkowe utwory, gdzie nigdy nie będzie później, gdzie nie będą już nigdy więcej dostępne, tylko na fizycznej wersji płyty, wersji deluxe, także.
Także nie czekajcie, jeżeli ktoś lubi z naszych przyjaciół, czy tam nawet do Kesa można by było jeden egzemplarz sobie wysłać, do, do kogoś, kto słucha Damiana mixtape'ów i chciałby mieć jego płytę, nie wahajcie się, piszcie, a ewentualnie u mnie taka jedna płytka będzie do wygrania za frajer.
Co tu jeszcze powiedzieć o tej płycie? Na pewno to jest pierwsza płyta, którą po kilkuletniej przerwie od nagrywania zrobiłem i dałem z siebie jak najwięcej w tekstach. Liniowo znajdą się różne, od staro, staroszkolnych numerów po te nowoczesne. Także yy, każdy powinien znaleźć coś dla siebie.
Powiem tak, I wam powiem, to jest autentyk. Przepraszam, że tak ten, ale widzicie, jest zimno, a my jesteśmy w lesie. Powiem wam tak, Damiana odsłuchy już były zauważalne ostatnio na stronie internetowej, gdzie tam się młodzi twórcy się zapowiadają swoimi nowymi projektami. I powiedz, powiem wam tylko tyle, wiecie jaki on był zacieszony, jak Spotify Premium mu zaproponował, żeby kurwa jego piosenki były tam na tej aplikacji? To jest naprawdę zaszczyt, mimo wszystko.
Także do, do usłyszenia za tydzień. Jeśli ktoś chciałby nabyć wersję fizyczną, to będzie dostępna albo w konkursie, albo mogę komuś za, za symboliczne siedem złotych sprzedać kartę.
<laughs> siedem złotych? Nie no, może z... Znaczy powiem wam tak, bo to jest pierwsza płyta, ona jest oczywiście, jest, jest tam nawiązanie do współautorstwa jakiego, jakiejś tam dystrybucji firmowej, tylko niestety Damian musiał zaostrzyć prawa do tego i, i wiecie o tym doskonale, że jak włączycie jego filmy na YouTubie, no oczywiście ja mogę, wy nie, to yy, będę musiał go pytać o prawa autorskie, inaczej będę musiał mu płacić.
Tak. No i co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że wam przypadnie płyta do gustu i komentarze możecie zostawić pod tymi utworami. I to jest dopiero początek mojej przygody z muzyką, to że tak powiem. Kolejne płyty będą jeszcze lepsze niż ta. Mogę wam to zagwarantować. Jesteśmy przy żłobku, do którego chodziłem, e, jak tu mieszkałem w Jaworzynie.
Razem ze mną chodził.
Tak, mam nawet zdjęcie gdzieś w którymś z albumów.
Eee, czy te przedszkole są przemianowane, bo jest zupełnie inaczej, jak pochodziliśmy w naszym wieku.
Tak.
Słuchajcie, ja was przepraszam od razu za te wianie, bo jest bardzo zimno. My też w tym momencie, kiedy my to nagrywamy, nagrywaliśmy w lesie, uciekaliśmy z tego lasu, więc przepraszam, że jestem trochę ziewnięty, ale y, gruntowny remont, nie było patronu, teraz mają Kubusia Puchatka za patrona, y, więc zwróćcie uwagę, jak to wszystko wygląda, a naprawdę y, miasto się postarało. Y, już tutaj jest tylko y, od żłobka do pięciu, sześciu, do pięciolatków. Zerówka już jest w dawnej szkole podstawowej, do której już Damian niestety nie uczestniczy.
Ja pamiętam, jedyne co pamiętam, że była taka fajna podwójna huśtawka, że w przód się w tył e, huśtało to. A teraz tu są jakieś nowoczesne.
Jak w tych czasach yy, do nas przystało. To wszystko jest nowoczesne i yy, mamy siłownię, jest oczywiście też tutaj atrakcja dla dzieci. Yy, dużo się tutaj zmieniło od momentu, kiedy chodzili do szkoły i znowu zaczyna wiać.
No niestety.
Niestety mamy bardzo ekstremalne warunki, więc mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę. Yy, no i zobaczcie. Mamy coś takiego i to nie jest wcale takie łatwe, jak się komuś to wydaje, bo yy, że my musimy nagrać w takich warunkach. Jest bardzo wieje, jest dodatnia temperatura, więc yy, nie jestem tutaj meteorologiem, ale jest przerąbane.
E, czekaj. Przedstawiam wam e, blok, mieszkanie, w którym mieszkałem e, przez, przez pierwsze dwa lata mojego życia. E, tutaj to jest moja brama. E, e, tam to było okno mojego mieszkania i to taka ciekawostka, bo za wiele z tamtego czasu nie pamiętam, tylko tyle, gdzie mieszkałem. Z powodów atmosferycznych e, vlog będzie dosyć krótki, ale
Zobaczycie jeszcze bonus.
tak.
Za chwilę. <laughs>
<laughs>
Na premierze płyty.
No, do usłyszenia na premierze płyty. Na koniec chciałbym życzyć wam wesołych świąt.
Ja również życzę wam spokojnych, zdrowych, wesołych, radosnych świąt, wielkiej, wielkiej nocy chciałem powiedzieć. <laughs> To nie ta pora. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
E,
Żebyście dostali to, co chcieliście.
to jest ostatni vlog w tym roku. Następny pojawi się naj, najszybciej w styczniu.
Dokładnie.
Tak.
Ale to już jak się już pojawi w styczniu, e, dopiero gdzieś tam będzie w połowie miesiąca, bo wiadomo, że Sylwester, kaca będzie trzeba leczyć.
Tak.
Także słabo. <laughs> Także trzymajcie się, Dami Sport się kłania.
Pozdro. Czekaj.
Pozdro, pozdro. <laughs>
E, Kiedyś jeszcze wrócę tu i pozostałe miejsca nagram, ale jak będzie już ciepło. Także pozdro.
To jest Shadow Typie. Jedzie teraz na huśtawce. Jedziesz. <laughs> Ojej! Dałeś radę?